Witam was, ja jestem Krystek, a to ostatni odcinek naszej serii Let's Play Spore. Od razu możemy zobaczyć, że jest tu jakiś nowy ekran. Tak, to jest nasz układ słoneczny. W tym właśnie układzie słonecznym mieszka nasz lud, nasza planeta, prawda, jakąś kometę, różne planety, ale jak na razie naszą misją jest polecieć na planetę Iolas. Wchodzimy w atmosferę, czekamy. No i teraz... O, coś się dzieje. Aha, spoko, coś się tam na radarze pojawiło. Rozbity statek. I kupa kości dookoła. To rozbity statek kosmiczny do tego emituje dziwny sygnał radiowy. Podleć do niego i użyj skanera, aby zbadać miejsce katastrofy. Spoko. Skaner, skaner, gdzie ten skaner był? Skaner. Gdzie on? Gdzie on jest? O, jest. Spoko. I co się dzieje? Kosmici, ale żadnych oznak życia. Zdaje się, że przed śmiercią nakreślili szyfrem jakąś swoistą mapę. Chwileczkę, wrak uaktywnił nasz promień ściągający. Za chwilę na pokładzie znajdą się jakieś przedmioty. Wiecie, to są takie misje początkowe, żeby nas wprowadzić w ten klimat takiego podróżowania po kosmosie. Później będzie to wyglądać zupełnie inaczej, nie takie przygodówki, jak tutaj widzimy, tylko będzie zupełnie co innego. Rakiety i napęd międzygwiezdny. Napęd ma chyba zaprogramowane współrzędne, bla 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 bla. Dobra, mi się nie chce tego czytać. Do sterowania statkiem kosmicznym służą klawisze z strzałkami. Aha, spoko. Dobra, wychodzimy z tej planety. I czekajcie, czekajcie, coś nam doszło. Mini rakieta protonowa doszła. Wow. Opuść ten system gwiezdny mamy. Czyli jeszcze wyżej. Dobra. Czyli mamy polecieć tutaj, tak? Do Remus. O, i tutaj można zobaczyć, proszę bardzo, to wszystko to są układy słoneczne. Jest tego naprawdę full i proszę bardzo, nasza galaktyka. I zobaczcie, ile tego jest, tego jest od cholery, samych słońc jest jakieś z 10 tysięcy więcej nawet. I jeszcze planety, Boże, żeby to wszystko zwiedzić, to naprawdę potrzeba 3 miesięcy, a żeby ogólnie zdobyć wszystkie odznaki, to 2 tygodnie. Tak więc skończę to w tym odcinku, pokazując wszystko, co jest możliwe w pokazaniu. Czyli tam podróżowanie po planetach i tym podobne. Tylko gdzie teraz mam iść? Tutaj? Chyba tutaj. No. O. Znowu coś się dzieje. Coś się pojawia na pokładowym radarze. Fajnie. Wow. Ruiny. Późno te ruiny są prawdopodobnie jedną z pozostałością po macierzystej kolonii kosmitów z wraku. Bla, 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 bla. A teraz gdzie to jest? Gdzie to jest? Są ruiny. No i co ja mam tu zrobić? Chwila, chwila, skanuj. Dobra, zeskanowaliśmy, co teraz? Skanowanie niczego nie dało. Ale najwidoczniej wywołało jakąś reakcję. Radar pokazuje pewną aktywność. Uuu. No to się... Wow. Co to jest? Tylko musiał uruchomić system obronny kolonii. Te roboty nie wyglądają przyjaźnie. Chwileczkę. Odbieramy sygnał. Uwaga, wykryto najazd groksów. Wszyscy groksjańcy intruzi zostaną wyeliminowani. Groksowie? Inicjalizacja obrony automatycznej. Kod Grox 999. Wszyscy groksjańcy intruzi zostaną wyeliminowani. Nie jesteśmy groksami. Uwaga, wszyscy groksjańcy intruzi zostaną wyeliminowani. Po raz ostatni nie jesteśmy groksami. O, fuck, atakuje nas. O, żeż ty. O, fuck! Uciekaj. Dobra. Nie rakieta. Może to coś da? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Ojoj. O, pa, daje, daje, daje i to dużo daje. Ojoj, bij ich, bij ich, bij ich, bij, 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 bij. Jeszcze tego, jeszcze tego. Tak! Uhu! Pyta się pokonani wrogowie. Nic z nich nie wyleciało, nie, bo tu nic nie wylatuje, spoko. Misja wykonana. Czyli mamy już starcie z pierwszymi wrogimi obiektami, można powiedzieć. Dobra, mam teraz, zdaje się, wrócić tutaj. Z powrotem na swoją planetę, tak? Tak. Misja wykonana. A, czekajcie, czekajcie tutaj. No. Misja wykonana, bla bla bla. Kolonie. O! To jest fajne, to jest bardzo fajne. Niczyj. Ja sobie pojadę do innego do innej tej. Dobra, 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 dobra.
Do Remusa? Czy... Dobra, tutaj. Nam pokazuje, że tutaj. Tutaj mamy kolonizator. To jest bardzo fajna opcja. Bardzo dobrze przemyślana, co się dzieje. Planety na zielonych orbitach łatwiej przekształcić i kolonizować niż planety na czerwonych lub niebieskich orbitach. Spoko. No to idziemy na tą z zielonym. Kolonizator jest to fajna sprawa, ponieważ można jakby założyć swoją kolonię na innej planecie. Co daje nam więcej możliwości. Kolonie można zakładać na planetach dowolnego typu, bla bla bla. Dobra, mnie to zbytnio nie obchodzi. Oczywiście później dochodzi jeszcze kupa innych możliwości, na przykład zmiana barwy wody, zmienianie jakiejś, jakby to ująć, rekonstrukcja jakiegoś gatunku na jakiejś planecie, różne tam bronie dodatkowe, ale naprawdę, żeby pokazać to wszystko, to ja potrzebuję jeszcze co najmniej 20 odcinków, żeby pokazać wam wszystko dokładnie. A nie chcę tego robić, tak więc to będzie ostatni odcinek, w którym pokażę po prostu podstawowe rzeczy. No i proszę bardzo, boom, pyk. I to też jest bardzo fajne, patrzcie. Rozszerza się. I ciach. Czemu jest tylko ratusz? Gratulacje, udało ci się, bla bla bla. No i spoko, tylko czemu tutaj męski typ planety? Jak to za niski typ planety? Nic nie mogę dać? Fuck! No to może... Dobra, pobawimy się trochę w stylistę, taki już ostateczny wygląd, bo myślę, że jak na kosmos to trochę można zmienić. Doszły nam nowe te hełmy różne. Ten jest fajny. Pasuje? Może to... <laughs> Taki trochę Gandalf, ale dobra, niech będzie. No, może tutaj coś ciekawego jest. Co to jest? Barko skrzydło. A, takie. Dobra. Niech będzie takie skrzydełka. Dobra, ten monitorek może zostać. To zmienimy na to. I mamy coś jeszcze? Maski. Nie, masek nie pasują nam maski w ogóle. O, to jest ciekawe, to jest ciekawe. Odrzutowy plecaczek, czy tam jakiś tam coś. Dobra, swajczy nam się ogon, jak będziemy <laughs> latać, ale dobra, może być. I teraz tylko pokolorować, jakoś inaczej, fajniej. Ja bardzo lubię czerwony kolor, tak więc pod koniec może weźmiemy jakiegoś czerwonego.
Może inną powłokę. Czarne pasy mogą być. Pasują czy nie? I nice. I detale, detale, detale. Takie. Jak on wygląda teraz? No, pokażę się. Może bardziej ciemny. Będzie pasował. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Okej. Tylko nie wiem, czy tylko na tej kolonii będą tak wyglądać moi ludzie. Chociaż chyba nie tylko. A zresztą. Dobra, tak więc opuszczamy ten układ. I się teraz tylko boję, czy mi znowu nie będzie harczyć mikrofon jak kiedyś. Oby nie, bo wkurzyłbym się bardzo. O co tu chodzi? A, bo tu statek jakiś przypłynął, przyleciał. Wyszł na swoją planetę. Spoko. Wracamy. Co znowu? Dajcie wydobyć przyprawę. Aha. Przyprawa. A nie, nie tak, oni też się zmienili. Spoko, spoko. Mamy więcej przyprawy i teraz musimy się chyba wrócić. A nie, znajdź obce imperium. Znajdź obce imperium. Może tu coś będzie. Muszę znaleźć obce imperium. Nie pamiętam, jak się ich szukało. Tutaj są zwierzaki, bo widać po tej łapie. Ale jakieś imperium. Może tutaj coś będzie? Nie, tutaj żadnych planet nie ma. A nie, są jakieś. Tylko że to jest... Nie. O ile dobrze pamiętam, to by pisało, że tutaj jest jakieś inne te. Wiecie co? W sumie to ja bym chyba znalazł to imperium. I to by było na tyle w tym odcinku. Po prostu pokażę wam możliwości. Wiecie co, coś mi nie gra... No, pokażę wam te możliwości i coś mi nie gra z mikrofonem. Ja się boję, że znowu może coś nie pójść, tak? Wiecie co? Ja zrobię cięcie i zobaczę, czy mi mikrofon nie przerywa. Tak więc zaraz wracam. Dobra, mikrofon mi nie przerywa i jeszcze przy okazji zamknąłem drzwi, bo pralka chodzi i mnie to denerwowało trochę. Izyda, może tu coś będzie. Oby. O, jakieś fale. Czy to będzie Imperium? Ta planeta daje nietypowe wyniki skanowania. Zbliż się i zbadaj sprawę. No spoko, ale piszę niczyj. Nie, jednak coś tu jest, ale Imperium nie ma. Pokładowy radar. Bla, bla, bla. Co znowu wykryłeś?
Uuu, mapa. Ona lata? I jeszcze głaz nam zasłonił ją. Jakiś rzadki obiekt. Tylko gdzie to jest? O Jezu, burza. Gdzie to jest? No, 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 o, dobra, jest, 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 jest. Kurde. A może to trzeba wciągnąć? No i się znaleźć rzadki obiekt. Co to jest? Zwoje, wiary, rolka. A, to jakieś takie. Chyba to sprzedać można, ile dobrze pamiętam. Ale ja chcę jakieś imperium. Niczyj, niczyj. Wszystko jest niczyje. Tutaj może coś będzie. O! Twoje bla bla bla. O, sygnały radiowe. Tutaj może coś być, może tutaj coś być. Tak! Jest! Imperium! Mamy. Jaki czadowy statek! Wzór Drake'a jest słuszny, oto żywa obca cywilizacja. Jaki zawalisty statek ktoś zrobił. Ekstra jest. Ja sobie wejdę na ich planetę i jestem ciekaw, jak oni tam mają. Chciałbym zobaczyć. O, za kolorowo to tu nie jest. Ale czekajcie, czekajcie. O, dobra, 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 tutaj jest, tutaj jest, gdzieś tutaj jest. Jest miasto. Halo? Dzień dobry. Co mi radar pokazuje? Bo pokazuje, żebym leciał tam, a nie wiem po jaką cholerę każe mi tu lecieć. No, co ja mam tu nim zrobić? A, skrzynia! Sprytne, sprytne. Co mają w skrzyni? A, kolejne. Zaginiona skrzyna Muzulita? Muzili. Dobra, pogadajmy sobie. Opa. Uszanowanko, wasz statek nie figuruje w naszej bazie danych. Ej, no, o co tu chodzi? Przecież to jest mój dawny stwór. Nie, myślałem, że jakiś nowy, fajny będzie. Należy do rasy Krystek, przybywam w pokoju. To zaszczyt. I tutaj mamy takie coś. Możemy naprawić, czyli będziemy mieć więcej życia, lub doładować, czyli paliwo. Ja bym sobie wziął życie i to zresztą też, bo nie mieliśmy pełno. I dyplomacja, czekaj. Opowiedz mi swoje problemy. Przyjmij proszę nasz podarek, abyśmy mogli być przyjaciółmi. Nie, nie tyle, nie tyle. 50. Coś jeszcze, co chcę przedyskutować. Dyplomacja. Sojusz zwiększy potęgę obu naszych imperiów, prawda? Co mogę zrobić? Okazać wam moje poświęcenie.
Cóż, oczywiście potrzebne było odpowiednie zezwolenie. Wiem jednak, że mamy zlecenie na sprowadzenie pewnej rośliny. No dobra. Do widzenia. Mam jakąś misję. Zdobądź roślinę należącą do gatunku dozornik z planety jakiejś tam. O Jezu, co to we mnie walnęło? Czemu oni mnie biją? No co ja wam zrobiłem? Bili mnie. Jakie chamy. Dobra. Tutaj muszę wrócić. Tak, tutaj? Jaka to jest planeta? Laertes. Laertes, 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 Laertes. Gdzie to jest to Laertes? Nie tu. Laertes. Planeta Laertes znajduje się w układzie Patrokolos. Patrokolos, Patrokolos. Szukamy Patrokolosa. Patrokolos, Patrokolos. Fuck, gdzie on jest? Prokas. Potolus. Izyda. Polifem. Kurde, gdzie to jest? Zauważyłem, że dużo też tych nazw nosi jakichś takich greckich, tam rzymskich imion. Czekajcie, jeszcze raz. Patrokolos. Patrokolos. Czekajcie, Patrokolos, gdzie to jest? Musi być gdzieś blisko, no niemożliwe, że mnie aż tak daleko. O, to jakaś znowu fala idzie. O, jakieś imperium. Jeszcze jest żadnych gwałtownych ruchów. A, tu jakąś strzałkę mam, może ona mnie doprowadzi. Oj, oj, to jest terytorium wroga. Niedobrze. Ten obszar jest kontrolowany przez cywilizację pochodzącą z układu bla bla bla. Ła! Jesteście z naszym terytorium, możemy wam w czymś pomóc? Tania. A bla bla. Co to jeszcze mamy? O Jezu, biją mnie! Ła! Uciekajcie, uciekajcie, uciekaj, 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 uciekaj. Wiecie co, ja znajdę ten układ słoneczny sam i zaraz do was wrócę i ucieknę jeszcze przy okazji przed tamtymi. Tak więc ja zaraz wracam. Mam! Znalazłem! Ale było blisko, a taki głupi nie mogłem tego znaleźć. No, Patrokolos, Patrokolos, ale gdzie oni? Wszędzie pisze niczyj. To jak mam niby roślinę zdobyć? A nie, czekajcie, czekajcie. Planeta Laertes, to jest ta Laertes? Nie, to chyba nie ta, bo tu raczej żadne rośliny nie rosną. Laertes, o Jezu. Laertes, Laertes, Laertes jest. Tu powinna być jakaś roślina.
Roślina, roślina. No. Co się pojawia na pokładowym radarze? Czyżby to była ta roślina? No sorry, ja tutaj nic nie... A dobra, dobra, to... Znowu coś mi zasłoniło. Co to jest? Nic zobaczyć nie można. Uć, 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 uć. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Fuck. Dobra. Skanuj. Nowa roślina. Stała zdobądź roślinę należącą do gatunku. Tak, tylko gdzie ona jest? A to ta! A to spoko, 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 spoko. A tak szybko, szybko, bo tu jest chyba na czas. Mamy, tak? Mamy. Spoko, to teraz wracamy do nich. Oh fuck! A, czas leci, czas leci. Kurde, zapomniałem, gdzie oni są. Chwila, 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 to tutaj? Nie, to nie tutaj. Nie, tam! Tam. Tam, tam, chodź, idźcie, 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 idźcie. Tutaj, tutaj, tutaj. Szybko. Spoko. Kapitan Krystek, witamy. Dzień dobry za pomoc. Ponadto. Chcę założyć szlak handlowy z wami. Teraz, gdy wszystko jest już w porządku, powiedz, z czym przybywasz? Chcę z... Aj, a, już założyliśmy. A, to spoko, spoko, spoko. Tak więc pokazałem większość chyba rzeczy. Bo tak, zakładamy szlaki handlowe lub niszczymy. Nie będę teraz niszczyć, bo jestem za słaby, ale ponadto patrzcie, w fazie cywilizacji, jak byłem... Ja nie byłem nastawiony agresywnie i nie mogłem atakować i tu jest najprawdopodobniej tak samo. Ja nie będę tego teraz sprawdzał, bo to mi jeszcze więcej czasu zajmie, ale jak widzimy, mamy ładny szlak handlowy, zdobywamy coraz to nowszych sojuszników, zdobywamy odznaki. Odznaki na przykład za ilość przelecenia tych kulek, a to właśnie jak w przerwie zdobyłem sobie jedną, tak więc mamy trochę tutaj więcej. Ale tak jak mówiłem, tej gry nie da się przejść. To jest praktycznie większość, czego wam pokazam, chociaż to jest cholernie dużo elementów, ale żeby pokazać je wszystkie, naprawdę potrzeba mi co najmniej jeszcze 15 odcinków, a no... Wiecie, nie mam aż tyle czasu, tak więc pokazałem wam wszystko i aż ciężko mi to powiedzieć, ale naprawdę to już jest koniec serii. Cholercia! Uff, tak więc zakończymy to ładnym stylem. Mamy ładny statek, mamy fajną cywilizację, mamy fazę kosmosu, naszą piękną galaktykę.
O, jest fajnie. Tak. I tym oto akcentem zakończymy tą serię, tak więc to by było na tyle. Teraz trochę o grze. Jeśli chodzi o samą grę, oceniłbym ją 9 na 10. Dlaczego 9? Bo jedyne, co mi się tutaj nie podoba, to jest takich małych elementów drobnych, naprawdę bardzo drobnych, na które nie zwracałbym uwagi, ale niby takie drobne też dla mnie się liczą. I to, że nie da się tej gry przejść, to jest moim zdaniem duży minus. Jakby dało się przejść, byłaby dużo fajniejsza moim zdaniem. Ale nie da się to zrobić. Tak więc jest 9 na 10. To jest moja ostateczna ocena. Gra jest bardzo fajna, polecam ją każdemu. No i to tyle. Teraz najprawdopodobniej odinstaluję ją z komputera i będę się zastanawiać nad nową serią Let's Play, jaką będzie pewnie LOL. Tak? Tak więc dzięki wszystkim za oglądanie. To już będzie całkowity koniec tej serii. Dzięki, że byliście ze mną, że oglądaliście, że komentowaliście, subskrybowaliście, dawaliście łapki w górę. To już koniec, tak. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, subskrybując nie żałujcie. Czekajcie na inne serie Let's Play. No i jeszcze raz wielkie dzięki za bycie ze mną przez ten cały czas nagrywania. To dla mnie wiele znaczy. No, ale poleciałem z końcówką, jakbym na jakiejś przemowie gadał. Dobra, tak więc to by było na tyle. Cześć, trzymajcie się, pa pa!